Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy tutaj na C S G O Skinsie. Oczywiście na wstępie najważniejsze kodzik Rudson, który daje dziesięć procent bonusu oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Mamy również tutaj, tutaj za doładowanie, możecie sobie zgarnąć fajne oto bonusiki, jak macie na przykład takie dwieście dziesięć złotych, to macie szansę na takie oto skiny, w ogóle też bardzo fajna opcja, że takie coś dodali. Bardzo dobry moment, żeby teraz sobie coś płacić, bo można od razu jakiś bonus fajny zgarnąć przy wpłacie. Oraz jeszcze, jeśli będziecie mieli trochę farta, wpłacicie z kodem Rudson, no to macie szansę na takie oto trzy skiny. Trochę osób już jest, więc naprawdę to jest szansa, że zaraz w niedalekiej przyszłości poleci. Widzę, że tutaj nie-, nieźle wariat wpłacił jeden. Yy, no i co? No i zachęcam was do wpłacania z kodem Rudson. Fajne oto konkursiki. Trzy są rozdania. Yy, a my dzisiaj takim oto saldem osiem osiemset sobie coś pokręcimy. No nie wiem, myślę, że jak zaczniemy może od jakichś skrzyneczek, których my tutaj dawno nie otwieraliśmy. No takie, możemy sobie takie coś zrobić. Bloom and Boom. Skrzyneczka z tego właśnie tutaj jakby ma mini eventu takiego, a nam poleci na start. Kurczę, nawet dobrze, nie wiem, myślałem, że to będziemy raczej do tyłu, a tu jesteśmy do przodu. Fajnie, fajnie. W ogóle same zielone skiny tutaj. W tej skrzynce, jakby to były znowu dobre stany dwa, będziemy znowu do przodu. No ale tak, faktoryjnie oba, kurde. Klasa. Dobra, jeszcze raz otwórzmy i zobaczymy. Jeszcze raz otwórzmy i zobaczymy. No tutaj raczej będziemy do tyłu. No ten fosfor raczej tutaj za dużo nie kosztuje. Chociaż pięćdziesiąt złotych, dobra, to kurde, to opłacało się. Bardzo fajna skrzynka. Bardzo fajna skrzynka, za coś droższego ja bym spróbował. Skrzynka, której G dwa A case, której nie otwierałem za bardzo nigdy i chyba to będzie właśnie taka. Chyba tej skrzynki nie otwierałem. Zobaczmy, jak ona teraz sypnie. No tutaj ten Neonoir na pewno trochę warty będzie, a reszta to chyba... Reszta chyba ciężko. No właśnie, dobra, jeszcze raz spróbujmy. I teraz będzie zdecydowanie lepiej. U S P, Triator, Headshot, Kałach. Ile to jest warte wszystko? sto siedemdziesiąt pięć złotych. Dobra, pięć do przodu. Okej, jeszcze raz otwórzmy. Oj, teraz chyba najgorsze otwarcie będzie zdecydowanie. No tutaj, no po takiej części z tej skrzynki uciekamy, chociaż też całkiem najgorzej dawała. Zejdźmy sobie w dół może. Może spróbujemy A K case razy trzy. Weźmy na buście, spróbujmy. Jakiegoś kałacha fajnego wydropić, w ogóle tutaj ten nowy. Kurde, nawet kosztuje trochę. No dobra, a tutaj nic specjalnego nie poleciało. Jeszcze z dwa razy klikniemy tę skrzynkę i pójdziemy gdzieś dalej. Trochę tak, trzeba trochę urozmaicać to, bo zazwyczaj to w battle głównie atakujemy, ale też skrzynki też potrafią fajnie sypnąć. No. Zresztą teraz żaden kałach no nie poleciał, nie wiadomo jaki. Crossfade? Jeden kałach może kosztować sześć złotych. Jest jakiś nowy, w ogóle nie kojarzę tego kałacha. No dobra, nie, no tutaj to nie, nie popisała się ta skrzynka.
Mm. Supreme Knife Case. Może zaraz kliknijmy. Dla urozmaicenia. Oj, stój, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Już myślałem, że ten good będzie. Ale ten klasik to fajny. Klasik fajny, no dwa sto, no coś mamy, kurde, fajny profit. Mm, tutaj coś próbujemy. A K case taki może? Może z dwa razy otworzymy. O, no i się zatrzyma. I fajnie, ile będzie kosztowało? sto pięćdziesiąt, kurde, to tak w sumie to mogłyby trochę więcej dać. Mm, Dobra, nie, no okej. Zostawmy tak może. Y, tutaj coś jest, to już kiedyś otwierałem, tutaj nic ciekawego. No pięćdziesiąt pięćdziesiąt knife case i, i możemy iść do bicia. No tutaj no cóż, no kiedyś trzeba, kiedyś trzeba na tej skrzynce umoczyć, bo zawsze wtedy mi dawało fajnie, a teraz teraz dało lipnie. Tutaj tego nie będziemy otwierać, bo to jest mega drogie. Weźmy sobie takiego jednego gem-, gemstone'a, otwórzmy. Zobaczmy, czy taki gemstone coś da. Kurde, no to Shadow Daggersy to nie. To nie. Dobra, trochę tutaj pod koniec żeśmy zaszaleli, ale ogólnie, ogólnie nawet tam parę dropów było fajnych. Sprzedamy to wszystko. I Case Battle Cup pykniemy jakiegoś. Y, Z tego co widzę, tutaj nic takiego drugiego jeszcze nie ma. Więc sobie będziemy musieli zrobić sami. Dajmy sobie te skrzyneczki troszeczkę droższe. No i sobie wrzucimy może do tego A K pięćdziesiąt pięćdziesiąt z trzy razy. No, takiego Radianta, Luxuriusa. Ametysta, dwa koła, taką bitwę walniemy. Klasyczną, nie będziemy tutaj jakoś się zastanawiać. Zobaczymy. Może coś siądzie ciekawego. Wróćmy sobie bota, no jest taka pora, że raczej, y, nie jest to szczyt, y, aktywności graczy innych. Bo nagrywam to o dwunastej. Ale zobaczcie, ka-, skrzynka pięćdziesiąt pięćdziesiąt A K dała już takiego redline'a. Bardzo fajnie, dało Neon Raidera. Kurde. Zobacz, to jest ta bitwa, w której my tutaj się jakoś dorobimy. Bo póki co, no pierwsze dwie skrzynki. Bardzo obiecujące, bardzo obiecujące te skrzynki. Mam nadzieję, że teraz pod koniec tutaj tak samo fajnie sypnie. Zobaczmy. No kurde, tutaj mogło być lepiej zdecydowanie. I ostatnia. Jakie rękawiczki dało. Jeszcze filtresy. Dobra, no. Widzowie, no kurde, bot Adrian trochę, trochę tutaj się nie popisał, bo w sumie nic nam ciekawego nie dał. Musieliśmy liczyć na siebie. No dobra, spoko. Spoko. Bitwa Shirt sto osiemdziesiąt złotych, no nie, no nie. Zrobimy sobie jeszcze raz coś. Mam teraz taki pomysł, że może jak nam dało Terra Winka, To wrzućmy takiego coś tańszego w ogóle, może takiego Royala. I wrzućmy to na Underdoga. Wrzućmy to na Underdoga. Bo wiecie, tam przed poprzedniej bitwie nam mega bardzo fajnie oddało. To teraz niech odda. No i teraz Adrian zrobi comeback. Niech on teraz coś dobrego dropnie. A my jakby zgarniemy to w bitwa Underdogów. Zobaczmy, czy moja taktyka ma jakieś szanse na powodzenie. No i zaczęliśmy coś podobnie, ale całkiem dobre te naklejki. Tak szczerze, pięćdziesiąt złotych ze skrzynki, a takie naklejki dostaliśmy? No nie, to chyba... Kurde, no nie, no tamta skrzynka tam chyba tańsza była. A tutaj... Minimal wear, field tested, no dobra, dobra. Okej, okej, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, teraz ostatnie dwie skrzynki, żeby tutaj nic nie poleciało nam wybitnego, żeby Adrian zgarniał lepsze rzeczy. I ostatnia skrzynka. Mamy to, mamy to, na pewno to mamy. Kurde, i to jak? Bardzo fajna bitwa, bardzo fajna bitwa, dwa tysiące siedemset. No widzowie, powiem, że już mamy jedenaście koła praktycznie. Wbijmy sobie takiego underdoga. Z Tedem. No tutaj Weapon Case, Challenge Case, no bardzo ciekawe rzeczy. Underdog bitwa. Okej. Okej. No tutaj, no tylko Adrian coś mocnego wydropił, reszta tak całkiem podobnie. Oj, tutaj to nasze będzie trochę warte, chociaż reszta też została w sumie spoko itemy. Kurde, proszę, aby nic nam nie poleciało i to już wygraliśmy. Po prostu ta skrzynka jest bardzo dobra. Dobra, mamy to. Mamy to, widzowie. Zobaczcie w ogóle, ile siana jeszcze zgarniemy. dwa tysiące trzysta. Kurczę. Wbijmy tutaj jeszcze za sześćset złotych. Do takiej oto bitwy. No tutaj też jest całkiem ciekawie na pewno. W ogóle też Famas Battle Scarred Satra kosztuje. Kurde, jaki auk. Co jest w ogóle? Nie wiem, co to za skrzynka. Getaway osiemdziesiąt cztery złote, a to ma takie rzeczy w środku. No tej skrzynki nie otwierałem za dużo, albo w ogóle wcale. Ale widzę, że ona potrafi fajnie dać. Widzę, że potrafi fajnie dać. I tutaj właśnie pokazuję, że zobaczcie, jakie to w ogóle siano jest. cztery i pół stówy, tutaj dwieście trzydzieści mamy, no sto osiemdziesiąt. Okej. Kurde, jeszcze dalej mu daję w ogóle. No ten Ivero to całkiem, całkiem, całkiem mu sypie teraz. Ale może to jakoś skombikujemy, może zaraz nam coś poleci. I tutaj się odkujemy. No mamy kurde dwie i pół stówy. Do niego straty, więc musiało być coś mocnego. No nie, no tutaj jeszcze oni zgarnęli oboje po M C, no to kurde, to może być ciężko. Może być ciężko. Jeszcze kolejna M K dla ziomeczka poleciała. No ale też bardzo fajna bitwa, bardzo fajna bitwa. Bo ta bitwa, kurde, tysiąc osiemset złotych praktycznie nie poleciało. No, nieźle, nieźle. Tak patrzę, czy tutaj coś dołączamy. No tylko jakiegoś takiego lasta byśmy zagrali, ale nie ma co jakby niczego drugiego robić, bo na proficie jesteśmy, nie ma co być takim zachłannym. Myślę, że spróbujemy może takie coś.
Takie coś. Yy. I kurde, no myślę. Może Weapon Case'a i Luxuriusa. I damy to sobie nasz, po prostu na Sherda i na czterech i liczymy, że komuś poleci albo Huntsman, albo, albo ta Desert Hydra. Fajnie by było, jakbyśmy tutaj zgarnęli. Jakby ktoś, jakby ktoś jedna osoba zgarnęła taką kosę i by to było do podziałki, to już by praktycznie ta bitwa się zwróciła. Mam nadzieję, że jakaś poleci koska. Kurde, nie poleciała, szkoda, bo tutaj skrzynia sto trzydzieści złotych kosztowała prawie. Może Hydra teraz, proszę. Jest? Ej, to, jaki to jest ten? Dobra, to jest... To jest Slaughter. Ja myślałem, że to jest ten, że to jest faza dwa. Kurde, ale dobra, dobra, okej. Coś tam dało, coś tam dało, coś sypło. I teraz coś sypnie, no nie. Więc ta bitwa będzie w plecy, ostatecznie. No ale dobra, no, ale nie będziemy jakoś płakać. No, nie będziemy jakoś płakać, jedenaście tysięcy sześćset złotych nam zostało. Yy, czyli nam się udało zrobić profitu dwa i pół tysiąca, trzy tysiące prawie, no. Ja za wam dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko, cześć.